Wołam ofiary karnych obozów pracy w Świętochłowicach, Zgodzie, Mysłowicach oraz Łambinowicach. Tych, którzy więziono bez wyroków, często tylko z powodu pochodzenia, mowy, nazwiska lub przeszłości. Tych, których spotkało bestialstwo, głód, choroby i upokorzenie. Tych, którzy zginęli za drutami w nieludzkich warunkach. I tych, którzy przeżyli, ale przez lata nie mogli mówić o swoim cierpieniu. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam mieszkańców Rudy Śląskiej, którzy doświadczyli tragedii, utraty, strachu i bólu. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wołam władze samorządowe i wojewódzkie, tych, którzy dziś niosą odpowiedzialność za kształtowanie wspólnoty opartej na prawdzie, pamięci i szacunku. Wołam przedstawicieli organizacji społecznych, kulturalnych i patriotycznych, wszystkich, którzy każdego dnia podejmują trud pielęgnowania lokalnej tożsamości, historii i dziedzictwa tej ziemi. Wołam ludzi, którzy słowem, czynem i obecnością świadczą o tym, że pamięć o tragedii górnośląskiej jest wciąż żywa i potrzebna. Wołam wszystkich, którzy pragną znać prawdę i nie pozwalają jej zginąć. Stańcie do apelu! Wołam młodych uczniów i harcerzy, którzy stanęli tu dziś na rynku w Rudzie Śląskiej. Was, którzy chcecie znać prawdę i przekazywać ją dalej. Was, którzy budujecie przyszłość na fundamencie historii i tożsamości tej ziemi. Stańcie do apelu! Niech pamięć o tragedii górnośląskiej będzie przestrogą dla przyszłych pokoleń. Niech będzie wezwaniem do poszanowania godności ludzkiej, do obrony prawdy i wolności. Niech będzie dowodem naszej tożsamości narodowej, zakorzenionej w tej ziemi.
Silnej, wiernej naszej śląskiej. Cześć i chwała bohaterom. Niech żyje pamięć o tragedii górnośląskiej. Niech trwa pamięć o ofiarach z ziemi śląskiej. Niech nigdy nie zamilknie głos tej historii. Dla uczczenia ofiar tragedii górnośląskiej salwa honorowa.
Uwaga, baczność! Drugi szereg. Na wstęp, marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowe! Lewa! Prawo! Lewo! Marsz! Marsz! Lewo! Marsz! Lewo! Marsz! Bezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Bezpiecz! Broń! Drugi szereg. Droga wprost! Marsz!